Dzień dobry w sobotni poranek, patrzcie widzowie. Kogoż tu mamy z powrotem u żywych. Właśnie odbieram Maseja z naprawy. Na razie ciągniczek na dotarciu. Zrobił gdzieś tak około dziesięciu motogodzin. E, zjadę do domu, to czeka go wymiana oleju. I tak do stu motogodzin takie dotarcie lekkie zrobimy. Trzeba ogólnie go wyczyścić, wysprzątać, porobić zdjęcia. Pewnie będzie wystawiony na jakimś tam znanym bardziej lub mniej portalu aukcyjnym. A póki co takie lekkie prace będą wykonywane. Jeździ, skręca, hamuje, wszystko jest jak należy. Zobaczymy co dalej. Ale to raczej niespodzianek nie powinno by być, bo wszystko zrobione zgodnie ze sztuką. Blok był poddany obróbce. Tuleje po pierwszym szlifie, nowe tłoki, pierścienie chromowane, wał, no i od razu też wiadomo komplet panewek. Wszystko poskładane jak należy, oczywiście pierścienie dobrane e, do, do tych tulei po szlifie, wszystko spasowane. Podkreślam jeszcze raz, e, pierścienie chromowane, także to zrobione troszeczkę lepiej. Wał też wzmacniany, kuty, także wszystko tak jak być powinno. No i miejmy nadzieję, że wkrótce będzie to służyć nowemu właścicielowi. No bo jak sami dobrze wiecie, że ja już na taki ciągnik za bardzo zastosowania nie mam, a ma stać się przewracać w cudzysłowie, czyli kręcić po kątach bez celu, no to za szkoda, za szkoda, za duży, za duża wartość tego ciągnika, żeby on tak bezużytecznie stał gdzieś tam przynieś, podaj, pozamiataj. Można te pieniądze lepiej wykorzystać i zresztą te półtora miesiąca od naprawy, to znaczy od usterki do naprawy, pokazało, że spokojnie można bez niego sobie poradzić i tak samo gospodarstwo funkcjonuje. Może tam troszeczkę było problemów, jeżeli chodzi o te opryski, te przyczepiania, ale daliśmy radę. Też ja nie jestem, e, można powiedzieć, fanatykiem takiego podejścia, że traktor w wozie paszowym musi być już przyspawany i do e, niczego więcej nie wykorzystywany.
E, no, że po prostu w każdej chwili można z niego skorzystać, odpiąć, przepiąć, to jest żaden problem. Nie wiem, teraz się tak niektórzy wygody ponauczali, że tylko jeden ciągnik do paszowozu, bo to przepinanie to, tamto, siamto, a jak dwadzieścia trzydzieści lat temu na gospodarstwie każdy miał, większość miała jeden ciągnik, góra dwa, to przeszkadz-, nie przeszkadzało przepinanie. To było czymś normalnym, a teraz nagle stało się jakąś anomalią. No to na razie sobie powolutku ciśniemy, temperaturka w normie, wszystko ok. Pomalutku, pomalutku do przodu. Właśnie przed chwilą minęliśmy znak graniczący Podlaskie z Mazowieckim. Znowu jesteśmy w Podlaskim. I za moment, za jakieś dziesięć kilometrów znowu w Mazowieckim. <laughs> To sześćdziesiątka trójka to jest ciekawa droga. Jak tak jadę, patrzę powoli, mam czas pooglądać uprawy, no to zboża w tym roku zimę to petarda. Pszenica tu jaka ładna rośnie, ogólnie pszenica, pszenżyto. Żyto, to co widzę u siebie, to jest eleganckie tego. Jęczmień troszeczkę, gdzie tam wody przybrakło, to tak te kłosy nie domagają, ale jestem ciekaw, że podobno dwurzędówki najlepiej plonują, bo może te kłosy nie są duże, ale grube, duże ziarno i, i wagi nadrabia z hektara. No jestem ciekaw, jak to po przyczepach wyjdzie. Taka dla mnie zagadka. No, jeszcze jakieś piętnaście kilometrów do domu. No to mamy pierwsze zadanko dla tego Ancymona po powrocie. Niech odpracowuje swój remont. Co on sobie myśli? A tak na poważnie, silniczek ładnie mruczy. Chyba lepiej jak nawet nowy był. Cichutko, bezszelestnie, równiutko. Tak jak trzeba. Praktycznie jakby nie było go słychać. Nie ma wolnego. Teraz rozsiewacz ma zaczepiony, będziemy siać mocznik kukurydzy. Jesteśmy na tej działce, która najmocniej od mrozu dostała. Ale zobaczcie, kurczę, są i takie mniejsze rośliny. One dłużej się grzebały, ale odżyły. Jest trochę w, tu, w tym miejscu było najgorzej porażone. Jesteśmy na najgorszym miejscu. I jest okej. W miarę zagęszczenie tych roślin, nie można narzekać. Nawet poschodziła ta kukurydza, którą dosiewałem. Jak widzicie, rządek obok tego. Ten przetrwał te dosiewanie.
O, ładniutki rządek dosiany rośnie. To schodziło pięknie. Tutaj też chyba ta Katalina była troszeczkę dosiewanej. No właśnie, o, było. I poschodziło, gdzie rzadziej pouzupełniałem. Reszta ładnie rośnie, rośnie. Jakiś tam potencjał w tym będzie, także zaczynamy dożywianie azotowe. Trochę sucho, wiem, ale pierwszy jakiś deszczyk i powinno być ok. Także niech maszyna odrabia straty. Zobaczymy, jak to mi się uda ustawić, odsiewacz. Miejmy nadzieję, że będzie dobrze. Coś takiego mniej więcej powinno być. A i John Deere lepszy w międzyrzędzie, powiem wam, bo zwężony. Tutaj już trzeba, jest tak na styk, trzeba się pilnować, jak się jedzie, bo przygniata ciutkę rządek. Ciutkę to znaczy minę i rządek już przygniatam. Kładzie. Jak nie jest jeszcze mocno wciśnięty w ziemię, to on wstanie, ale wiadomo, po co to. Także muszę się pilnować. Troszeczkę uwagi to ode mnie wymaga. Taki szybki pogląd. No są przerwy. Są przerwy tu na tej górce rzadko, ale tutaj na dołku już się zaczyna, zobaczcie, normalizować. O, tak jak tutaj to już jest normalna kukurydza. Nic jej nie brakuje. Więc obawy o odsiewanie były mocno nieuzasadnione i mocno przesadzone. Tylko tak patrzę, jadę po lusterkach, czy nie gniotę, ależ to jest, powiem wam, na styk robota. Zawsze to czterdzieści pięć dwanaście do tego służył celu, że się nim w międzyrzędziach działało. Opryski oczywiście ostatnio nie, ale już ten e, mocznik to była robota Ursusa. O, a tutaj zobaczcie, jaka jest fajna kukurydza. Jak na ten rok to jest naprawdę ładna tutaj. Ale porównując do zeszłego to jest... To nie jest to, o, co w zeszłym roku. Plony też nie będą na pewno takie jak w zeszłym roku. Nie ma co wcale się łudzić. Nie tylko ta dosiewana kukurydza już poschodziła, ale też i tamte trawy po e, tych lasach zaczynają rosnąć. Widzicie, jak się ładnie zazieleniło? Jedyne co do szczęścia, to już deszczyku tylko brakuje. Taki jeden dobry deszczyk już by robotę zrobił fantastyczną.
No i tak po obrządku, prawie po obrządku, bo jeszcze paszowóz z jałówką dzisiaj będę musiał mieszać. Kontynuuję podsiew kukurydzy i dzisiaj chcę właśnie zrobić te kukurydze, które były przed Wielkanocą posiane. Także jedziemy z tematem. Jak widać, mrozy tutaj wrażenia nie zrobiły. Tutaj cztery rządki są deczko niższe, deczko mniejsze, e, bo jakoś siałem siewnikiem i się ręka omskła po suwaku, po tym pokrętle od głębokości nie był opuszczony kawałkiem do końca. No i mamy taki placek właśnie. O, już się skończyły. Później sąsiad siał u siebie po gorzowskiej i mi dosiał ten oto kawaloncik. A tymczasem jadę sobie, sypię. No, tu to nie widać wcale, żeby jakieś uszkodzenia były po przymrozku. O, tu gdzie trochę piaszczysta gleba, taka słabsza, no to troszeczkę i kukurydza słabsza, wiadomo, będzie słabsza. Ale ogólnie jest ok. Widać, że chce rosnąć, że tego azotu można jej troszeczkę dołożyć, bo taki kolor nie za ciemny tych liści, taki jasno-zielony. Nie jest to może jakiś tam widać niedobór, ale widać niewykorzystany potencjał. O, to by było piękne określenie. Tak więc dlatego leci azot. Nasypane mam deczko ponad pół big baga, tak gdzieś siedemset kilo, sześćset. Bo pierwsze wsypywałem po, e, po big bagu, tak, pierwszy siewnik, żeby ustawić go i deczko przymało ustawiłem, bo to jakaś gruba granulka tego mocznika i za mało ustawiłem, tak po pięćdziesiąt kilo na początku gdzieś szło. Później po połowie pola pięciohektarowego dołożyłem i pozostałą część już siało dobrze, mniej więcej dobrze, tak mi się wydaje. Ale teraz do pozostałej części dosypałem właśnie kolejnego biga, żeby sobie zweryfikować te ustawienia i ewentualnie delikatnie skorygować. Tak to wygląda, proszę Państwa. Już tutaj po prostu przed drugim pokosem chcę te największe kukurydze posiać, bo za parę dni może się okazać tak, że będzie tutaj problem z wjechaniem.
Z tej strony jest inna odmiana, zobaczcie, dwanaście rządków, jak ciął. Tu jest dwunasty rządek i tam trzynasty innej odmiany. Ale nie mogę o niej mówić, co to za odmiana jeszcze, bo to jest faza testowa. Można powiedzieć, dostałem na sprawdzenie i właśnie nie wiadomo, czy to będzie wypał, czy nie wypał. Jest wyraźnie mniejsza, bo obok jest Goliat, a tutaj jest ta właśnie inna. Aczkolwiek zobaczymy, co ten, co to, to pokaże, bo po kolorze patrzę, że ma to chęć iść lepiej niż obecnie wygląda. Tutaj też jest ta kukurydza, co Borus ją trącił, no ale jakoś sobie poradziła. Teraz dostanie odrobinę azociku i będzie dobrze. Będzie pan zadowolony. Jeszcze żeby tak z tych chmurek coś popadało, co się zachmurzyło. To już całkiem by była szóstka w totka. No troszeczkę źle jeszcze ustawiony, trzeba dołożyć, bo sporo zostało tego nawozu. No i przyjeżdżałem na kukurydzę na te siane po świętach, tak? Te, które też mrozik trącił, ale jak tylko wschodziła. I też ładna. Ciutkę mniejsza, ale ładna. Ciemniejsza. No, idealny, tutaj jest idealny moment na podanie mocznika. Tylko żeby jeszcze ten wspomniany deszczyk zaczął padać. Bo pochmurzyło się, pochmurzyło, a padać nie chce. A teraz wytłumaczcie mi, co podmiot liryczny miał na celu, tworząc tu sobie pole. <laughs> Mentalność Podlasia, poziom kuźwa hard. Zobaczcie, jaki ten kosa chytry, nawet kurna darmowe piachudry pośrodku sosen zasieje. Aby ar więcej, aby tylko. To się nazywa podlaski poziom ekspert. Widzieliście takie cuda? Nie. No to teraz zobaczyliście. Cyk, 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 cyk. Gdzieś tu się wbić trzeba. Ślady po sprajerze, po opryskiwaczu, mówiąc po polsku. Kurwa. Tu jakoś tak. Trzy rządki, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście. Chyba o rządek za blisko, ale tu z klina będzie szło, to przyjmijmy, że będzie dobrze. Lecimy.
Nawozy rozsiane, jeszcze tylko ukręcić paszowóz jałówką i mamy fajrancik. Rozkręcić i dodać, rozdać go, kurde mol jeszcze. Szkoda, że ładowacz jest przystawiony e, kosiarkami, bo tak to bym podpiął do Maseja ładowacz i rozwoził te jedzonko w starej oborze ładowaczem, bo jest traktor węższy od ładowarki i dużo łatwiej się tam im manewruje. Być może łyżka mniejsza, mniej wezmę, ale za to wygodniej się kręcić. Także w przyszłym tygodniu taki myk trzeba będzie uruchomić, żeby to było łatwiej. A póki co mieszanko i po mieszanku jakieś parę słów, bo zapewne domyślam się wszyscy ciekawi, ile ta naprawa kosztowała. To jest pytanie kluczowe. Także poczekajcie cierpliwości, na koniec filmu będzie wszystko wyłożone, kawa na ławę, ile kosztowała zabawa z zatartym silnikiem. No to na koniec wracamy do początkowego tematu, czyli do remontu tego ciągnika. Kluczowe, najważniejsze, na pewno Was interesuje, najmocniej, aż się upierdzieliłem, normalka. E, ile kosztował taki remont? Brutto kwota zamknęła się w szesnastu tysiącach. Robocizna plus części, całość. Mniej więcej tyle wyniosła. Mniej więcej, no dokładnie tyle wyniosła. Nie będę tutaj oszukiwał. Zrobiony remont zgodnie ze sztuką, dobrze pochodzi. No i taka kwota wyszła. Nie wiem, dużo, mało. Według mnie to spodziewałem się, że może być więcej. Yy, aczkolwiek miałem cichą nadzieję, że wokół tej kwoty gdzieś to się wszystko yy, wyrobi. Aczkolwiek w trakcie tego remontu, jak tam padła decyzja, że trzeba nowy wał, no to też już zadrżała kieszeń, ale jednak finalnie udało się zrobić. No i tak, nowy wał, tak jak mówiłem, tłoki, pierścienie, panewki, blok po obróbce, wszystko, głowica splanowana, w porządku, sprawdzona. No, ciągnik złożony jak trzeba, zresztą słychać było na ujęciach, że ten silniczek ładnie pracuje. No i teraz temat drugi, jaki los tego traktora czeka.
Oczywiście muszę go na początku dotrzeć, zobaczyć, czy wszystko jest faktycznie w porządku, czy nic tam nie wyjdzie po drodze, więc te sto motogodzin musi przepracować w takich lżejszych pracach. Niby tam się mówi, że powinno się docierać przy osiemdziesięciu procent obciążenia silnika, ale nie wierzcie w takie bzdury. Pierwsze sto motogodzin należy przy lekkich pracach zrobić, żeby no, nie uszkodzić, bo wszystko musi się dopasować, wszystko musi się ułożyć w silniku, pierścienie muszą się ułożyć na tłokach, dopasować, dotrzeć do tulei, żeby to e, szczelnie pracowało. Zwłaszcza że tutaj są te wzmocnione pierścienie założone, one długo się dopasowują, długo się docierają. Także sto motogodzin. Teraz ma gdzieś zrobiono około dwudziestu. W takich lekkich pracach. Na początku to było gdzieś tam się przejechał mechanik, postał ten ciągnik na podwórku, popyrkał sobie na lekkich obrotach. No tutaj przyjechałem im, nie przeciążając. Tam dużo nie, nie dawałem, tylko do trzydziestu na godzinę jadąc, czyli tam jakieś tysiąc siedemset do tysiąc osiemset obrotów na minutę na silniku, no żeby nie przeciążyć. No i jakieś tam pompowanie szamba, to już całkiem sobie pykał po lekku, czy ten rozsiewacz, no to co to. Takie, takie właśnie lekkie prace będzie wykonywane, to gdzieś belki załadować, tylko że bez przyczepy będzie jechał, chyba że pustą zaciągnąć, bądź też tam z paroma belkami, to owszem, ale lawety on na pewno nie dostanie na te sto godzin. No i po tych stu godzinach raczej dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent wskazuje na to, że będzie wystawiony na sprzedaż. I nie ukrywam, że będę szukał czegoś mocniejszego pod zamian. John Deere los będzie taki, że on zajmie miejsce Massey Fergusona, czyli że będzie kręcił wóz i e, robił opryski na czas oprysku, czy też tam jak ładowaczem będzie gdzieś trzeba jakieś belki pozbierać. O, bo oczywiście do Johnny'ego już poszły macki, e, które szukają gdzieś tam ładowacza oryginalnego na rynku wtórnym. No i John Deere będzie właśnie pod opryski robiony kukurydzy, bo w zbożach to może już inny ciągnik będzie, innym ciągnikiem będę to robił, bo to nie ma problemu. Tylko w kukurydzy, bo on się w międzyrzędzia mieści po obróceniu kół w tej formie, jakiej jest teraz. No, ładowacz i wóz paszowy, no plus jakieś tam dodatki w sezonie. Yy, no i chciałbym, żeby wskoczył tutaj za Masseya ciągnik pomiędzy tymi dwoma Valtrami, między tą dużą a małą. No i taki jest właśnie zamysł, bo Massey już się zrobił za mały, już dla niego nie ma funkcji. Ten paszowóz to dużo lepiej się John Deere'em miesza, bo z zapasem mocy na lepszym przełożeniu, bo Johnem to pięćset czterdzieści Eco kręci sobie półtora tysiąca, tysiąc czterysta, tysiąc pięćset obrotów sobie silnik pyka, wóz się kręci, a tutaj no jednak ten to był piłowany trochę mocniej, wyżej.
E, no, nawet raz nie przełączyłem w John Deere wałka z tysiąca na pięćset czterdzieści ekonomiczny i tata włączył przy mieszaniu i na tysiącu namieszał i też dał radę, nie gasł. Także tak to wygląda. Więc yy, na pewno do wozu on lepiej będzie się nadawał. Jak się oborę przerobi, to yy, i Valtra będzie się pas-, będzie wpasowywała, także nie trzeba będzie już wozić łyżką jedzenia. Więc już dla Maseja tak się roboty za bardzo wielkiej nie będzie. A znowu to jest za duża wartość ciągnika, żeby trzymać sobie taki rezerwowy. Tu przynieść, podaj, pozamiataj, coś podciągnąć, przewieźć, przeciągnąć. Za drogi traktor, żeby on stał i, i marnował się w takich pracach. Także taka decyzja była podjęta i mi się wydaje, że będzie słuszna. Także jeżeli ktoś by z widzów chciał go odkupić, bo ciągnik jest pewny, ja już to gwarantuję go, że tutaj żadnych wad ukrytych nie ma, to może sobie wcześniej zaklepać, tak jak Mateusz ładowarkę, nim to pójdzie w świat. Także taka ode mnie informacja. Dzięki za oglądanie. Kończę film, bo jest już dzisiaj późno. Późno znowu skończyłem, a miałem luźniejszą mieć sobotę, no ale jałóweczki wyjadły wcześniej i tak to się skończyło. Dobra, dzięki za oglądanie. Do jutra.